A jeszcze jedna dodatkowa rzecz, przepraszam, zapomniałem. Dogadałem się trochę z fryzurą, teraz już lepsza jest, cośkolwiek widzę. Dogadałem się też z Piccolo. Popatrzcie, jakie piękny, że tak powiem, co prawda po piwie, ale bardzo piękny kielonek. Także zdrowie wasze w nowym roku. Piccolo to najlepszy, że tak powiem, trunek oczywiście, na każdą możliwą okazję. Hmm. A to, o czym zapomniałem, to list do redakcji. Przesłała nam go niejaka Ma Der i zawarła w nim przepis na sylwestrowe picie szampana w ukryciu, tak zwany szampan spod kanapy. Do przepisu na szampana spod kanapy potrzebujemy no oczywiście szampana, dwa kieliszki, bo więcej pod kanapę nie wejdzie, no i babci. Babcia jest po to, żeby się przed nią schować, a kanapa po to, żeby się pod nią schować. No i bierzemy te dwa kieliszki. Z racji tego, że nie ma pod kanapą za dużo miejsca, to Ma Der radzi, żeby pić szampana noskiem, bo wtedy się nie wyleje na podłogę i nie trzeba będzie sprzątać. Tak jak ja na przykład sprzątałem, ale już posprzątałem, wszystko pięknie, ładnie. Także pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam naszą y, koleżankę, że tak powiem, która podesłała przepis na sylwestrowego szampana, no i szczęśliwego nowego roku, co by gorzej nie było niż było.